Drodzy Państwo, szanowna Pani Kanclerz, drodzy przyjaciele. Jestem bardzo szczęśliwy, że będąc gościem w Hanowerze na targach CeBIT, jestem równocześnie współgospodarzem tu wśród polskich wystawców. Znamy się z panią kanclerz od wielu, wielu lat. Rozmawiamy na różnych spotkaniach na różne tematy, ale właściwie nigdy nie było okazji, aby poważnie zaprezentować ten do tej pory być może nieznany niektórym świat polskich osiągnięć technologicznych, informatycznych, internetowych. Sam czasami jestem zaskoczony przy takich okazjach jak CeBIT, jak bardzo zaawansowana jest polska rewolucja technologiczna, polska rewolucja informatyczna. Szczególnie, że należy do pokolenia, które z większym trudem niż nasze dzieci i wnuki przystosowują się do tych nowych warunków. Świadomy tego, ile Polacy, szczególnie młodsze generacje, zrobili dla rozwoju tej branży, tej dziedziny życia, z wielką satysfakcją przyjąłem informację o zaproszeniu Polski jako tego głównego partnera i współgospodarza targów w Hanowerze. Ta satysfakcja jest podwójna, bo z jednej strony nasza dzisiejsza tu obecność z panią kanclerz i tak wyraźna obecność Polski na targach potwierdza świetne relacje polsko-niemieckie, ale przede wszystkim potwierdza to, że polska teleinformatyka jest dzisiaj jedną z największych nadziei nie tylko dla polskiej gospodarki, ale także w wymiarze europejskim. Te liczby i dane dotyczące polskiej teleinformatyki, jej perspektywy, jak wielu ludzi osiąga już sukcesy w tej branży. Mógłbym je dzisiaj cytować bardzo długo, trochę wczoraj o tym rozmawialiśmy, ale chyba większe wrażenie na naszych partnerach zrobi ta wędrówka po polskich stoiskach, po polskich wystawach i już bardzo się cieszę na tę część targów hanowerskich, kiedy oboje będziemy na pewno pod wielkim wrażeniem tego, co udało się w Polsce już osiągnąć. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję za zaproszenie na te targi i zapraszam na te targi jako współgospodarz.
Ja, danke schön, sehr geehrter Premierminister, lieber Donald Tusk, für die Einladung auf den polnischen Stand auf der CeBIT.
Dziękuję bardzo, szanowny panie premierze, drogi Donaldzie Tusku. Dziękuję bardzo za zaproszenie tutaj do polskiego pawilonu.
Wir freuen uns, dass Polen das Gastland sind und ich begrüße auch Kollegen aus dem polnischen Kabinett, genauso wie meine Kollegen aus dem deutschen Kabinett und natürlich die Kommissarin Neelie Kroes aus der Europäischen Kommission.
Cieszę się bardzo, że Polska jest krajem partnerskim targów CeBIT i pragnę powitać przedstawicieli rządu polskiego oraz rządu niemieckiego, jak i również panią komisarz Kroes, przedstawicielkę Komisji Europejskiej.
Und das zeigt schon, dass es ein breites Interesse an dem gibt, was wir heute sehen, denn ich glaube, wir sehen ein Stück des modernen, des veränderten Polens.
To wszystko świadczy o tym, jakie duże jest zainteresowanie tym dzisiejszym wydarzeniem i to wszystko świadczy o tym, jak nowoczesna Polska dzisiaj jest i ile się zmieniło.
Ich begrüße Natürlich auch den Gastgeber aus dem Lande, den Ministerpräsidenten ganz herzlich.
Powitać pragnę również gospodarza, pana premiera Dolnej Saksonii.
Und wir haben gestern schon bei der Eröffnung gesehen, dass das Logo etwas aussagt über die Triebkraft der polnischen IT-Wirtschaft.
Wczoraj już mogliśmy się przekonać o tym, że logo tutaj też ma pewien sygnał, świadczy o sile napędowej polskiej branży IT, a tą siłą napędową są ludzie, to są młodzi absolwenci szkół wyższych, to są przedstawiciele nowo założonych firm, firm, które chcą działać w konkurencji globalnej i chcą działać w sposób pomyślny.
Das sind nämlich die Menschen, die Absolventen der Hochschulen, diejenigen, die sich engagieren in kleinen, neu gegründeten Unternehmen und die natürlich in den europäischen Wettbewerb und in den internationalen Wettbewerb eintreten und erfolgreich sein wollen. Und das ist das, was in Europa passiert, was den Wandel auch Europas zeigt.
I właśnie to wszystko się dzieje teraz w Europie. Powitać pragnę wszystkich wystawców z Polski.
Und ich grüße alle polnischen Aussteller.
Jestem bardzo ciekawa na to, co tutaj zobaczymy.
Ich bin auch gespannt auf das, was wir jetzt sehen werden bei den 4 Beispielen, die wir uns anschauen.
Obejrzymy bardzo wiele przykładów tej prężnej działalności i sądzę, że nasza obecność tutaj będzie dla nas również pomocna podczas
Und ich denke, unser beider Auftritt hier wird uns auch bei den kommenden Räten in Europa, wo wir ja wieder über Wachstum sprechen, über Wachstumsmöglichkeiten ermuntern, die Europäische Kommission auch zu ermuntern.
spotkaniach Rady Europejskiej, ponieważ w ten sposób możemy zachęcać również Komisję Europejską i tutaj koleżanka, pani komisarz już też działa w tym kierunku, żebyśmy bardziej uwzględniali branżę IT, start-upy, żeby ta branża została wzmocniona, jak i również Europa jako lokalizacja dla tej branży.
Und Neelie Kroes arbeitet da ja mit Verve dran, den IT-Bereich, die Start-up-Unternehmen in Europa noch heimischer zu machen und Europa zu einem kraftvollen IT-Standort werden zu lassen. Und deshalb freut mich das sehr, dass Deutschland und Polen hier doch diese Erfahrung auf der CeBIT gemeinsam machen können und mit diesem Wissen auch wir uns einsetzen können für mehr Wachstum in ganz Europa.
Cieszę się bardzo, że Polska i Niemcy mogą wspólnie doświadczyć tego i wymienić się tymi doświadczeniami na targach CeBIT i w ten sposób przyczynić się do wzrostu w Europie.
Und jetzt freue ich mich auf den Rundgang.
A teraz cieszę się bardzo na nasz spacer po targach.